Cześć, cześć, dzień dobry, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą City Bus Manager. No i moi drodzy, zaczął się wrzesień, zaczęła się szkoła, tak więc i my tutaj w City Bus Manager kończymy już ten okres wakacyjny. Dzisiaj jest ostatni dzień rozkładu powszedniego wakacyjnego. Nie mamy linii stricte szkolnych aktualnie, no ale mamy dwie linie wakacyjne, które od poniedziałku, czyli dnia 99 przestaną kursować i mamy też oczywiście linię 102, która będzie miała zmiany powiązane właśnie z, będą tam nowa, właściwie nowa stara linia, bo to z 205 powstanie 102 na dłuższej trasie, no ale będzie trochę zmian. Tak więc no, od nowego roku tutaj od dnia 99 w grze zmiany będą. Na razie mamy noc, więc jeżdżą tylko standardowo 3 midiki, no one tutaj sobie krążą dzisiaj po mieście na N01, N02, więc nic ciekawego się w sumie tutaj nie dzieje. Mamy już jakieś zmiany do przypisania. Czyżbym się jeszcze zmian nie przypisał? Nie wiem, coś tutaj brakuje, więc przypiszemy to. Na poniedziałek już tak czy siak nie ma co przypisywać, bo tu będą zmiany, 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 już chociażby 205 nie będzie. No właśnie, te brygady, które przechodzą z 205 będzie trzeba połączyć teraz ze 102. Więc będzie zabawa. Ciekawy jestem, czy to się nam uda jakoś, więc te rozkłady jeszcze będą do edycji najpewniej. Ale to zobaczymy. Jako kierowca autobusu pragnę podnosić swoje kwalifikacje. Czy mogę wziąć udział w kursie? Dobra, możesz. Niech ci będzie, nie będę przeszkadzał. O, 129 już widzę, dzisiaj podstawiło o czasie. Pięknie. No już cały tydzień kursuję, więc myślę, że tyle, o ile sobie radzi jakoś ta linia. Nie wiem, czy tam było jakieś przepełnienie na jakimś kursie. Chyba raczej nie, co? Raczej jest tłok, no tłok, ale jest czasami tłoczno, ale jest raczej taki tłok znośny przez pasażerów. Najwięcej nam aktualnie 117 zarabia. Tutaj czasami faktycznie zdarzają się przepełnienia, ale raczej takie drobne. 136, no właściwie notorycznie jest przepełnione, tu by trzeba było coś poradzić na to. Może przeguba, chociaż przeguby będzie ciężko, tutaj na Bilitewskiego mi się przeguba absolutnie nie zmieszczą. Tu na przykład na 117 już wyjeżdża, 109 też będzie robiona. Więc niech wyjeżdżają, niech jeżdżą. O, to już pierwsza 107 się toczy. I zaraz wozy będą śmigać, nie? 129 już w Olsztynku. Tutaj 126 już na Podleśną jedzie, 128 zaraz na Cementową będzie jechał, 111 już też do Gutkowa leci. No i bardzo dobrze, niech rozpoczynają dzień powoli. Ostatni dzień wakacji w grze. 307 też będzie już zawieszone od końca, od poniedziałku. Nie będzie już się pojawiać na trasie. Ale zanim będziemy przechodzić do tych wakacji, to trzeba by było zrobić jesienny rozkład na 304 i to będzie trzeba zrobić chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że teraz.
I tak to sobie zrobimy, że teraz to będzie, więc niech tam czas sobie płynie, a my sobie w tym czasie stworzymy tutaj nowe rozkłady, czyli tylko nie tak, dlatego że to będą zupełnie nowe rozkłady. No mówię nie tu, tylko wolałbym, żeby to było pod spodem, bo to będą dni powszednie i to będzie na razie rozkład tak naprawdę już wrześniowo-październikowy, dlatego że ten rozkład taki zostanie już do końca okresu funkcjonowania tej linii. A oczywiście tak, zostaje pełen wariant trasy, czyli Jagiellońska Ogrody, ten taki wydłużony, on zostaje normalnie. Będzie też wariant skrócony, ale no będzie ich trochę mniej, dlatego że będzie jedna brygada co 80 minut tylko w godzinach 8-14, więc tak naprawdę tylko część kursów będzie realizowana. Oczywiście jakieś tam przejścia zostaną, zobaczymy, co tam w ogóle jest, bo ja nie wiem jeszcze, więc to wszystko będzie do zrobienia jeszcze dzisiaj bądź w kolejnym odcinku, te wszystkie przejścia międzybrygadowe. Jak już będę mieć rozkłady pewnie jutro, dlatego że jutro pewnie będę też zmieniać to wszystko, no to będę wiedział, co ewentualnie można wpisać. To będzie trzeci rozkład. Tak, to jest ten wariant podstawowy. To jest drugi wariant podstawowy. Tylko nie, to jest skrócony. Dobra, to jeszcze potrzebuję teraz ten od Wójtowa do Jagiellońskiej. I na razie tyle bym zostawił, bo muszę tu jakoś ten rozkład ułożyć najpierw. Więc tak, część, bo oczywiście to będą kursy przejęte z tego rozkładu, jakoś się postaram. Więc o której byłby pierwszy? Pomyślmy. Czy pierwsze włączenie do Wójtowa, czy pierwsze włączenie do Jagiellońskiej? Może do Jagiellońskiej, 8:10. To był dobry pomysł. Czyli musiałby być taki wariant teraz, więc musimy tu znowu pokombinować z rozkładem. Dni powszednie. I znowu wpisujemy miesiąc 9 i 10, tak. No i teraz trzeba tutaj wpisać te dni. W sensie ten wariant, nie nawet nie tyle te dni, więc gdzie teraz mamy ten wariant, to jest do dworca, ale to nie, mnie interesuje nie z Jagiellońskiej, tylko właśnie z Wójtowa do dworca też nie, z dworca do Jagiellońskiej. O, to jest ten wariant, który mnie interesuje. I to by był wariant, który bez zmian odbywałby się 8:10. On mógłby zostać z tym łączeniem ze 141. To jest to łączenie, które uważam, że może zostać spokojnie. Natomiast potem, jakbyśmy mieli te kursy, niech będzie 8:35, to akurat może normalnie być realizowane. Czekajcie, tylko gdzie ja mam teraz ten wariant? To jest ten wariant, nie? Wtedy była 8:35, tak, potem byłaby 10:05, tak żeby te godziny odjazdu zostawić już z tego starego rozkładu. Niech będzie jeszcze 11:25 i 12:55 będzie ostatni, już więcej nie będziemy ich realizować. No i teraz tak, z dworca do Wójtowa to raczej tego wariantu nie będzie, więc go nawet nie realizujemy i to będzie pełen wariant, ale w stronę, poczekajcie, w stronę Jagiellońskiej, czyli to jest coś takiego, dobra, dobra. I teraz Z Wójtowa mamy odjazdy, tak, to jest, poczekajcie, to jest pierwszy kurs, czyli 9:15, 10:35, 11:55. Jezus, już nie pamiętam, czekajcie, 9:15, 10:35, 11:55, to będzie ostatni pełny, a kolejny już będzie skrócony tylko znowu do tego, znowu do dworca, żeby już było przejście na inną linię, bądź też zajezdni, bo nie wiem, jak tam wyjdzie. Może wyjść, że akurat na tej brygadzie będzie tylko zmiana A, czyli to będzie od 5 i o 14 będzie wóz na bazie i po prostu po południu będzie jakiś dodatek robił jeszcze, jeżeli zdąży. A jak nie, to będzie stał na bazie. Coś tam nam się za jakiś tam ten cel, o, sprzedanie biletów, dobra, fajnie. Mam jakieś badania dodatkowe, bo jeżeli mam badania, to mogę je zrealizować, a jeżeli nie, to w sumie to nie ma większego znaczenia. Chyba nie, co? No bo rozszerzać na razie obszaru nie będę, więc niech oni się tam skupiają na tym, co mają robić. W ogóle przekroczyliśmy 10 milionów na koncie. Dobra, wracamy do rozkładu 304. W związku z czym lecimy. I teraz tak, te 3 godziny odjazdów mamy, czyli do 11:50. Będzie teraz jeszcze kurs zjazdowy, tylko ja bym musiał go skopiować. To jest coś tutaj? Nie, to nie jest nic tutaj, tutaj. A dobra, jest, do dworca z Wójtowa, zgadza się. I to będzie kurs, o którym on tam teraz jest, 13:25. To on będzie teraz zrealizowany wariantem skróconym do pętli Dworzec Główny i tam będzie zjazd, bądź też przejście na inne zadanie. Więc tak to będzie wyglądać, taki skrócony, można powiedzieć, rozkład jazdy tej linii. No i mamy jeszcze soboty, niedzielę i święta. Oczywiście rozkład tu będzie ujednolicony, tu nie będzie żadnych jakichś dziwnych zmian w nim. Tak, to jest wrzesień i październik, dlatego że ten rozkład będzie... Czekaj, jako czas znowu puszczę. Ten rozkład oczywiście będzie tutaj spójny na te oba dni. Czekajcie, o, tu na razie nic nie klikam, bo jeszcze w tym tygodniu jest normalny. I teraz tak, podstawowy wariant, czyli wariant, może najpierw tak, Jagiellońska, Wójtowo. To jest wariant podstawowy, podstawa podstaw, czyli to. Kolejny wariant to jest wariant Wójtowo-Jagiellońska, tak, to też jest wariant podstawa podstaw. Te dwa warianty muszą być w tym rozkładzie. Ale oczywiście ten rozkład zostawimy, te rozkłady, które mamy wakacyjne, no bo w przyszłym roku też będą wakacje i będą pewnie nie z tymi samymi jeździli, no ale na razie je zostawię, bo nie wiem, jakie ta linia przejdzie zmiana, a może żadnych nie przejdzie i będzie jeździła, tak? No i teraz jeszcze warianty skrócone, tak? Czyli warianty z dworca do tych obu pętli, no i warianty z tych obu pętli do dworca, więc łącznie będzie tutaj 6 rozkładów jazdy, tak wychodzi mniej więcej. Więc troszkę tego powstanie. To jest wariant skąd? Z dworca do Wójtowa. No właśnie, to wariant z dworca do Wójtowa będzie tutaj, proszę bardzo. Kolejny wariant to będzie wariant z... Zróbmy od razu z dworca najpierw do Jagiellońskiej może, żeby to jakoś miało ręce, nogi, odrobinę rozumu. Z dworca do Jagiellońskiej, to jest z dworca do Jagiellońskiej? Nie, z dworca do Jagiellońskiej to będzie gdzieś tutaj pewnie. O jest, dworzec Jagiellońska, zgadza się. Czyli wpisujemy Jagiellońska Ogrody, wszystko się zgadza, super.
I jeszcze dwa rozkłady, czyli soboty, niedzielę. I to jest wrzesień i październik. Najpewniej zawiesimy tą linię tuż przed okresem Wszystkich Świętych, bo jak będzie Wszystkich Świętych, to ta linia, że tak powiem, będzie nam trochę przeszkadzała, bo będzie nam zabierała przegubowce, które będą nam potrzebne, więc pewnie chwilkę przed tym okresem po prostu ją zawiesimy już na okres całkowicie, no po prostu na okres zimowy, już taki stricte zimowy, no bo raczej nikt w listopadzie na działkę nie jeździ. Chociaż kto wie. I teraz tak, tutaj tego rozkładu również na razie nie ma w zakresie obowiązujących. I powiedzcie mi teraz jeszcze tak, wariant zjazdowy. To jest wariant z Jagiellońskiej do dworca. Świetnie, to będzie jeden wariant. Jagiellońska dworzec, a jeszcze jest drugi wariant i teraz muszę go odnaleźć. I to jest wariant Wójtowo-Dworzec. Zgadza się, to jest Wójtowo-Dworzec. Super, hiper. No i teraz. O której jest pierwszy kurs w tym rozkładzie? 7:45. To nie, to tu będzie u nas 8:45 pierwszy z Jagiellońskiej i kursy będą co 40 minut. Czyli 8:45, potem 10, 12, 14, 16, 9:25, 11, 13, 15 i 17 i 10:05, 12, 14, 16. Ostatni kurs będzie się odbywał 17:25 i myślę, że po przyjeździe do Wójtowa, czyli po 27 minutach, tam może być jakieś 5 minut przerwy i powrót będzie 9:17, czyli pierwsza odjedzie 8:37, bo pierwsza brygada się będzie włączała do Wójtowa. Czyli 10, 12, 14, 16 i potem będzie 9, 17, 11, 13, 15, 17 i 9:57, 11, 13, 15. Tak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o ten rozkład. No i teraz kursy dojazdowo, zjazdowe i tak dalej. O której my jesteśmy mniej więcej na dworcu? My jesteśmy tak mniej więcej powiedzmy 8:57 na Olsztyńskich Zakładach Graficznych, czyli 8:17 musi być wariant, czyli 8:15 będzie wyjazd z dworca w kierunku to jest do Wójtowa, zgadza się. A teraz kurs do Jagiellońskiej, o której my jesteśmy na Jagiellońskiej pierwszym kursem. W sensie, o której jesteśmy na dworcu, to jest 16 minut, 8:53, czyli 8:13 musi być włączenie. Jak rozumiem, 8:13, tak, to będzie godzina włączenia, czyli 8:13 będziemy się toczyć. I teraz kursy zjazdowe. No tu kursy zjazdowe to nie ma żadnego problemu, po prostu tu są kursy 40 minut po ostatnich na pełnej trasie, czyli z Jagiellońskiej to jest 18:05, a z Wójtowa chyba troszkę później, czy troszkę wcześniej, nie, nawet chyba trochę wcześniej, bo 17:57 coś mi się wydaje, że będzie, tak, 17:57. Tak, więc to będzie ten ostatni kurs zjazdowy, więc rozkład jazdy dla tej linii jest gotowy oficjalnie. Oczywiście przyspieszamy nadal czas. Dobra, dostawca paliwa to jest spoko, tu widzę są jakieś problemy, ale niech oni sobie jakoś tam radzą. Dobra, no przyjmij tą karę, trudno się mówi.
Jak już cię przyłapali, no to jest trudno, przyjmę karę. Chociaż no... Oj, ci moi pracownicy powinni jakieś szkolenie przejść normalnie. Dobra, jak tam stan techniczny pojazdów? Ciekawie nie jest. Dobra, próbujemy coś tu naprawiać. Kierunkowskaz, kolegę ratujemy. Światło, kolegę ratujemy. No chociaż żeby część wozów poratować. Dobra, klocki, olej też ci wymienię, bo widzę, że jest dramat. Światło ci wymienię. Tobie wymienię kierunkowskaz, światło, o olej, klocki, wszystko od razu ci wymienię. To co się da tam wymienić. Wycieraczka i tam kierunkowskaz, tutaj wycieraczka, router, to wszystko trzeba naprawić. O, wycieraczka na przykład w tym jest niesprawna, świetnie. Tak wiecie, żeby wszystkie wozy po zjeździe były w naprawie najlepiej od razu. To co przynajmniej mogę naprawić od razu. Te wszystkie cztery rzeczy, czyli opony, klocki, pas i olej wymieniamy. Kierunkowskaz, światło, wycieraczka, olej, pas, klocki, opony. To też wymieniamy. Tutaj tak, kierunkowskaz, światło, wycieraczka, olej, pas, klocki, opony. Wszystko znowu, komplecik. Tutaj... No router, aha, bo czekajcie, bo tu już mi się widzę wozy znowu zapętliły jakoś dziwnie. A wozy się tak zapętlają, potem nie można się odnaleźć, który wóz już jest kliknięty, kierunkowskaz, to nie powinno tak być, że one się tak jakoś dziwnie segregują, powinno być numerami cały czas, więc na razie zostawiam, niech oni tam naprawiają i tak mają to naprawę sporo wozów, więc niech je ratują, a resztą będą zajmować się w przyszłości, tak wszystkich na raz nie zrobią. Tu widzę, że jest super. Jak tam ocenka dalej 3,5 niestety. No na 119 to akurat faktycznie jest. O matko. Dobra, czyli widzę, że mamy kiepską sytuację, bo mamy połowę pasażerów dostępnych w wozach, ale dobra, nie jest najgorzej, to jest weekend, więc powinno być dobrze. Teoretycznie na weekend mogę powysłać więcej przegubów. Więc troszkę jutro zmienimy harmonogram. W sensie no, zrobimy tak, po prostu będę przypisywał przeguby na linię, czyli tak, 121 będzie przegubowe jutro, bo to nie wymaga, nie? Tak naprawdę tylko na 136 i na 105 muszą być solówki, pozostałe będą nieprzegubowe jutro. Więc jutro wszystko będzie na przegubach, co się tylko będzie. Wiadomo, no, jak jakieś zadania będą konieczne, żeby obsługiwać je dwunastką, bo nie mam odpowiedniej liczby przegubów, to spoko, ale jak będzie tylko się dało, to wszystkie przeguby będą jutro na mieście na pewno. O, właśnie, 136. To nie. Bo 136 będzie linią, która właśnie będzie robiona przez standardowe autobusy. 205, 126, 128, o takie krótkie 132, to pod 132 coś jeszcze może jest, żeby wyjechał kierowca. Oj, na 135 jeszcze musi być solówka, właśnie. Na 307 kolega wyjedzie, żeby nie było marnotrawstwa. Dobra, co my tu dalej mamy do przypisania? 136 zostaje, 131, po 131 to będzie jakieś 307, myślę, do obsługi. O właśnie, to zadanie na przykład wyjedzie, żeby nie marnować wozu bez sensu. To zostawiamy 101, tak, 113 oczywiście, 109, 117, 110, 131, potem mamy 117, 107, 121, potem 128, 103, no mówię 128, 113, 109, potem znowu zaś 103, 111, dobrze mówię? Dobrze, 101, 130, to jakieś krótkie 121 się trafiło, dobra, to wyjedzie na to przegub, a potem będzie jakaś zamiana najwyżej, w sensie wóz wyjedzie znowu i wyjedzie znowu na 127 po prostu. I co mi tu jeszcze zostało? 307 to oczywiście przegub, 304 przegub, 135 bez przeguba, 127 przegub jedzie, 109 przegub, aha, i mi tu pewnie brygad zostanie, tak? 106 przegub. I już widzę, że trzeba będzie coś zadań zdjąć. 126 i 130. Teraz tak. Ile mi zadań przegubowych stricte zostało, które muszą być przegubowe? 111 i 304, tak? I 117 i 126, czyli dużo, czyli 4 wozy muszą być zdjęte. To tak, 106 wracasz, 109 może nie, może nie 127 akurat, może tak, może nie 130, może dobra, 128 jedno zabierzemy, 121 jedno zabierzemy, jeszcze czwarte jakieś zadanie, dobra, to niech będzie 110, 131. Teraz te zadania będą na dwunastki, a na przeguby będzie 304, na przeguba będzie 111 i na przeguba będzie 117 i 126 gdzieś będzie na przeguba, to będzie tutaj na 126 też będzie przegubowe. I jeszcze mamy jeszcze więcej jest zadań. 113, 107, to mamy dwa kolejne wozy do zabrania. Chyba 131, 132 to akurat mogą być na solówki, to nie problem jest, więc 132 i 131 po południu będą na dwunastki, to nie problem. Ale tu widzę jest ciekawie, w sensie już nie jest tak chyba źle, co? Tu po prostu musimy teraz parę solówek też przydzielić, może przydzielę najpierw te najnowsze nasze kartony, czyli tak, 136, 110, 131, aha, kierowców trzeba przydzielić w ogóle. Tu 121 przypiszemy, 128, niech jedzie 130, przepraszam, 135, tak, 128, na 105 też pójdzie solówka, to jest krótsze zadanie, więc może wyjechać ten na przykład i może na 106 też wyjedzie jakiś inny, na przykład ten niech sobie wyjedzie, 127 może wyjechać ten. Teraz co my tu mamy dalej? 121 to niech może jedzie ten, 101 ten i 106 niech pojedzie sobie ten kolega. I tutaj jeszcze mamy 103, to może niech ten pojedzie, 345 to może niech wyjedzie ten kolega na przykład. 128 ten kolega niech sobie zrobi 136, ten kolega 113, to jest zadanie na przeguba, więc te trzy przeguby zostawiamy, 4 właściwie i potem mamy już same jakieś tam, dobra. No teraz tak, musimy znaleźć zadania, które mogę jeszcze zmienić. O 15:25, a tu jest wyjazd 15:25, dałoby się? Dałoby się, super, to już jedno mamy z głowy, zostały tylko 3. Może jakieś się jeszcze znajdą, co? Nie znajdą się, jesteście pewni? Aha, tu już część w ogóle zadań się przypisała, super. To już za bardzo nie będę miał niedługo z czego wybierać, więc trochę musimy chyba to pozamieniać jak ten harmonogram.
Ojciu, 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 no, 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 ciekawie tutaj się robi niestety. Ojciu, ojciu, a to a 136 wszystkie przypisałem, czy jakieś tu jedno tylko było? Czemu tak mało ich tutaj było? A co, 136 gdzie jest jakaś druga brygada, czy coś tutaj jest na przeguba? Ja wpisałem? Czy o co chodzi? Nie mówcie, że jest 103... Ja cię kręcę, wpisałem tu przeguba, no. Dobra, trudno się mówi. Dobra, to te zadania będą musiały iść na solówkę. Trudno, mam wyjątkowy dzień, nie będziemy się tym przejmować. 107, ty pójdziesz 107, zrobisz i tyle. 100, jakieś 101 krótkie to możesz zrobić ty. I oczywiście nie midikami będziemy robić te linie nocne, za chwilkę to przydzielę. Tylko jeszcze to jakieś 132 przydzielę. Są w sumie same wieczorne, dobra, te wieczorne zaraz tu przydzielimy. 205 to może zrobią nam te czerwone Solarisy, które jakieś tam dzisiaj już jeździły. To przydzielmy może tutaj 933, potem 934 i 936. Na 101 może wyjechać przegub, bo nie jest wolny. Na 121 też może wyjechać przegub, na 132 też może wyjechać przegub. Na 101 kolejne też jakiś przegub może wyjechać i na 107 też przegub może wyjechać. Super. Więc zadania rozdzielone, wszystkie przegubowce będą na mieście, tak naprawdę pojedyncze wozy 12-metrowe zostają na bazie, w sensie wyjeżdżają z bazy, bo jednak głównie, no, ze względu na sytuację muszą wyjeżdżać ten. Aha, i ze 136 to trzeba ten wóz oczywiście zdjąć, tak, no nie może jeździć tutaj na 136, w związku z powyższym to zadanie musi zostać zakończone i nie będzie realizowane po prostu w dniu dzisiejszym ze względu na sytuację i tyle. Jutro też będzie to jeszcze, a to jest piątek, poniedziałek. Dobra, to już poniedziałek, to już jakoś sobie poradzimy, myślę. Szkoda, że akurat ostatnie dni sezonu takie się zrobiły, no ale trudno. Jak to czasami bywa, no to niestety nic na to nie poradzimy. No, autobusy dzisiaj nietypowe nie będą obsługiwały na przegubę, chociaż część zadań też będzie oczywiście na solówki, no nie wszystko się dało obsadzić. Ale no chociażby 205 na przegubie i to jeszcze w dodatku na takim przegubie. Gdzie rzeczywiście jeździ najnowszy wóz praktycznie i na drugi jeździ na 126, no i fajnie. A drugą brygadę 205 obsługuje kto? Bo tu jakiś drugi wóz się też toczy gdzieś. Ja nie wiem teraz, kto obsługuje tą drugą brygadę, bo na jednej jeździ karton, a na drugiej kto jeździ? A na drugiej jeździ MAN 2044. Dobra, to niech se śmigają. Radośnie. No już ostatnie dni tej linii, więc ostatnie dni jeszcze mam promocję. <laughs> W sensie promocję. No więcej, więcej metrów, no, autobusu. Fajnie, fajnie, podoba mi się to, podoba mi się to. Tu mamy 24 osoby. No właśnie, żeby nie było tłoku, to na wszystkie zadania ten. A 136 zjechało przypadkiem już? Jeszcze chyba nie zjechał kolega, nie wiem. Czy już zjechał? Zjechał przegub, dobra, zjechał już. Kierunkowskaz Smaniczyny. No niestety to zadanie będzie niezrealizowane, bo cóż, już nie mogę go przydzielić. Oczywiście 136 mogę odciążyć jakoś, ale no też za bardzo już go nie przydzielę nikomu innemu, więc trudno, musicie sobie jakoś poradzić z jedną brygadą dzisiaj na 136.
I tyle, no co ja poradzę. Na 110 jeździ jakaś solóweczka. No parę solóweczek wyjechało, no bo nie było co zrobić, to musiało parę sztuk wyjechać. Jakieś tam pojedyncze zadania, typu na przykład 128 czy coś, ale to nie wszystkie są na 128. Na 128 masz jedną brygadę taką, a drugą już masz przegubową. Żeby to nie było tak, że po prostu wszyscy są, wszystkie brygady są i od razu na jutro harmonogram przypiszę. To prawda tu nie masz tak dużo zadań, więc to w ogóle powinno styknąć i jedziemy znowu od początku, czy tym razem z drugiej strony? Może tym razem z drugiej strony, zacznę sobie od tych wozów. I jedziemy. 20, 0, 0, 2, tutaj 100, 109, 128, 126. Może się uda w ogóle same przeguby na przykład w weekend już, w sensie w niedzielę, bo w niedzielę jest mało zadań, to może się uda, chociaż nie wiem. 205, 131, dobra, po 131 od razu kolega może jeszcze na coś wyjechać, będzie to linia 307 zadanie. Mamy w ogóle jakieś zadania wieczorne stricte? Nie mamy, dobra, na szczęście nie mamy, więc tu nie jest tych zadań aż tak dużo. 101, potem mamy 107, 121, 136, moment, 136, tak, 113, 109, potem mamy 126, 128, 117, 136, 110, 131, tak, 126. O, tu mamy jakiś taki poranny 113, co robi tylko kurs, to możemy dać potem 304 do obsady, żebyś się nie nudził przypadkiem, kolego. Tu masz 117, 107, 109, 117, tylko właśnie, potem to 136 będzie trzeba przepisać i 105 i 135. 103, 111, tak, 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 potem mamy 101, 130, o 135 to nie, a właśnie dzisiaj na 135 jeździ co? Mam nadzieję, że 12. Chociaż nie wiem, czy 12. Nie, tu jedzie coś. A tu jedzie na 113 akurat. Gdzie jest 135? Tu jedzie, tak? Nie, to jest 128 przepełnione zresztą. Nie, tu jedzie 135. 135 jest zwykły Solaris, 12-metrowy, no niestety. Część kursów jest robiona przez zwykłe wozy, no mniejszość, ale jednak parę sztuk się zdarzyło. Ale wróćmy do przydziałów, bo to jeszcze trochę zostało. 135, tak jak mówiłem, nie 121 oczywiście, że tak, 307 również. No i teraz jedziemy w wozy z tej serii jeszcze, 304, na 345 to jedzie akurat standardowy. No tam ja wiem, że standardowy to może być trochę chyba mało niestety. On może być trochę za bardzo wypełniony ludźmi, no ale ja tutaj przeguba chyba nie dam rady wcisnąć, więc musi jechać po prostu zwykły 12, no i tyle w dniu jutrzejszym. Nie, 307 to jest tak, 107 również oczywiście, 100, 105 zostaje, 107 jest przydzielone, 127, potem mamy 131, no i 127. I jeszcze teraz trzeba tak, na 135 jakąś dwunastkę wysłać, niech będzie może ten, na 105 niech sobie śmiga ten i oczywiście minibusy też w zastępstwie jadą zwykłe wozy 12-metrowe, a ich to będą może te, które już jeździły, czyli na przykład ten, ten i tutaj ten się chyba nie da rady wyjechać, więc niech wyjedzie 932 w zastępstwie.
I teraz jeszcze trzeba tutaj poszukać 136. Powinny być dwie brygady 136, które ja tutaj... O właśnie, ta brygada to jest ta, która nie będzie obsługiwana. I ta brygada. I to w sumie wszystko chyba, więc te brygady jeszcze dwie. One będą obsługiwane przez 150, 153 niech będzie i 154, proszę bardzo. Więc harmonogram na jutro też jest właściwie idealny. Ciekawy jestem, czy w ogóle tu się ludzie pomieszczą. No chyba niestety nie, więc może być ciasnawo, no właśnie. Na tą linię po prostu wyślę dodatkowy autobus. Spróbuję to zaraz jakoś móc. Mogę to zrobić? Mogę, nie? Wstaw dodatkowy i wyślemy na przykład, co ja tutaj mogę wysłać. Widzę, że połowa wozu właściwie stoi na bazie, więc tak ciężko cokolwiek. A dobra, niech będzie, niech jedzie sobie Solaris numer 100. Niech se śmiga na miasto. No i tyle. Dobra, już jestem. Przedszkole, bajkowy dom, ale nie, no wycieczek na razie mówię, że nie robię, no przecież ludzie. Jak nie, to nie, no przecież nie zrobię wam wycieczek, tak? Proszę bardzo, tutaj naród jeździ. No ale dobrze, że są te przekupowce, bo one rzeczywiście dają radę. Ma większość linii, jak tam ostatni 307, no jakoś sobie jeszcze radzą. Jeżdżą sobie, tam dzisiaj śmiga, 20 16, 20 15, a jako trzeci nie wiem kto jeździ. A patrzymy, kto tutaj śmiga jako trzeci wóz, to jest ten? Tak, 1065 jeździ jako trzeci, bardzo dobrze. Na 304 jeździ 1064, a jako drugi nie wiem kto jeździ, zaraz zobaczymy kto to jako drugi śmiga na tej linii. Jako drugi sobie radośnie pomyka 2010 wóz, no i dobrze. Co tutaj przyjechało od razu wraca? Solówka? Aha, bo to 136, no tak. Na 136 też by się dodatkowy wóz przydał. Wstaw dodatkowy, a niech jedzie ten sam, skoro już zdążył zjechać z tego. Z 345 zrobić kółeczko, to niech sobie teraz zrobi 136 jeszcze. Rozumiem, że 345 trochę odciążył, chyba nie bardzo, co? Dobra, nie jest aż tak dużo ludzi, więc może jest całkiem, całkiem już odciążone trochę. Ale i tak wydaje mi się, że dodatkowy kurs by się jeszcze jednak przydał, więc jeszcze wyślemy dodatkowy autobus, niech sobie śmiga, a nawet niech jedzie może przegub. Niech jedzie ten 2035 nieszczęsny, niech sobie tam wyjedzie, niech sobie pośmiga. Żeby jednak troszkę ludzi zebrał. No i tyle. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj będziemy sobie kończyć. Wiem, taki trochę krótszy odcinek, ale tak wychodzi. W kolejnym oczywiście będziemy obserwować ostatni kurs 307, będziemy też zajmować się wprowadzeniem i wdrożeniem linii 102, 100, 102 i tak dalej, tych nowych rozkładów, więc będzie sporo zabawy, więc pewnie będzie dłuższy odcinek, a dzisiaj taki trochę krótszy. Za dzisiaj Wam dziękuję, jeżeli Wam się oczywiście podobało, to zostawcie łapeczkę w górę. No i co? Widzimy się już w sobotę w kolejnym odcinku z tej serii. Do zobaczenia.